Nie oceniajcie mnie, ale kolejny dzień z rzędu zaspałam i nie poszłam rano na spacer. To wyzwanie jest dla mnie trochę jak roller coaster. Są dni, kiedy jestem mega zmotywowana, robię wszystko. Trzymam kalorie, wstaję rano, idę na trening, ale są też takie dni, kiedy po prostu chcę się wyspać. I to też jest takie jakby okej. Więc jeżeli też masz takie dni, to wiedz, że nie jesteś sama. I to jest normalne, żeby czasami odpuścić i dać sobie odpocząć. Jesteśmy tylko ludźmi. Właśnie minął kolejny dzień mojego wyzwania i tego dnia pogoda była okropna. Padało i wiało z każdej strony. Wstałam sobie na spokojnie, zrobiłam skincare i wzięłam się do pracy. Ostatnio mam trochę problem z piciem wody. Wydaje mi się, że jest dla mnie trochę za zimno i nie chce mi się tak pić, ale z drugiej strony nadrabiam herbatą. Nie słodzę i gdy jest tak zimno na zewnątrz, to ja na serio mogłabym pić hektolitry herbaty dziennie. I dokładnie taki sam problem mam z jedzeniem śniadań na zimno. Jakoś teraz w ogóle nie mam ochoty na śniadania typu jogurt z granolą, tylko jadłabym coś na ciepło. I jest to albo jajecznica, albo tosty. Po pracy zapisałam się na zajęcia H I I T na siłowni i poczułam się trochę, jakbym była na lekcji W F u. Prowadzący był taki starszy pan w dresie, który nic nie robił, tylko mówił, co mamy robić. Wyglądał trochę groźnie i powiem wam, że dał nam naprawdę ostry wycisk. Ale szczerze, to podobało mi się. Po takich treningach zawsze mam satysfakcję, że dałam z siebie wszystko. W drodze do domu weszłam jeszcze do B M A, dokupiłam trochę drobiazgów do prezentów i kilka rzeczy do domu. Na kolację zjedliśmy bajgle z wege burgerami. Do tego wleciały jeszcze bataty i możecie się domyślić, jaki mecz oglądaliśmy później. Na koniec dnia zrobiłam pielęgnację i masaż twarzy. I tak minął kolejny dzień wyzwania Glow Up Run. Pa!